Znasz metodę E F T, ale nie stosujesz jej na co dzień, ponieważ nie wiesz, w jaki sposób wykonać rundki, jak opukać dany problem i boisz się, że sobie zaszkodzisz? To nagranie jest dla Ciebie. Jeśli się jeszcze nie znamy, to ja się nazywam Katarzyna Wardyła, od pięciu lat jestem trenerem metody E F T, czyli techniki emocjonalnej wolności. Na co dzień wspieram Was w uwalnianiu emocji na sesjach indywidualnych i na warsztatach online. Bywa tak, że na sesjach indywidualnych słyszę, że znam metodę E F T, ale jej nie stosuję, bo... No i tutaj kilka argumentów. I jeśli tak masz, to podpowiem Tobie, w jaki sposób najłatwiej opukać konkretny temat. Przede wszystkim weź sobie kartkę i długopis i wypisz wszystkie emocje, które towarzyszą Tobie w związku z tym problemem. To, co czujesz, to, co masz uświadomione, z czym jesteś, że tak powiem, skontaktowana. Wypisz wszystkie negatywne myśli, obawy i lęki związane z tym problemem, bądź też z tą konkretną sytuacją. Wypisz wszystkie reakcje płynące z ciała i napisz, jak chciałabyś się czuć, jak chciałabyś się poczuć, co chciałabyś, żeby się zmieniło. I nawet jeśli nie znasz metody E F T dokładnie, nie wiesz, w jaki sposób opukiwać i nie wiesz, w jaki sposób układać konkretnie rundki, to mając już tak naprawdę podstawę do opukiwania, możesz po prostu od punktu karate zacząć i opukując opowiadać wszystko to, co zapisałaś na kartce, uwzględniając właśnie emocje, myśli, reakcje płynące z ciała i dodając to, co Tobie również przyjdzie, że tak powiem, na bieżąco pod wpływem opukiwania. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, to zawsze zaczynaj od tego, co jest, że tak powiem, wyłożone na tacy, czyli wszystkie emocje, myśli, lęki, napięcia z ciała. Od tego zacznij, to będzie, że tak powiem, Twoja początkowa rundka. Natomiast jak wykonasz, że tak powiem, opukiwanie na podstawie tego, co sobie wypisałaś, później weź głęboki oddech i zauważ, co się zmieniło. I jeśli jesteś początkująca, to oczywiście znowu możesz wypisać. No to dobrze, to w takim razie jakie teraz czujesz emocje? Te emocje mogą się zmieniać, te emocje mogą, że tak powiem, się, że tak powiem, wyciszać. Mogą się pojawiać nowe myśli, nowe reakcje z ciała, możesz poczuć większą ulgę. To wszystko również zapisz i znowu wykonaj opukiwanie do momentu, aż poczujesz większy komfort i spokój. Ten sposób opukiwania da Tobie najlepsze rezultaty, dlatego, ponieważ będzie się on opierał o Twoje indywidualne aspekty, czyli emocje, myśli i reakcje płynące z ciała. Natomiast zachęcam Cię też do zastosowania gotowych rundek, czyli ćwiczeń metody E F T, które znajdziesz również w moich grupach. Link do grup znajdziesz w opisie mojego konta w bio. Jeśli to nagranie było dla Ciebie pomocne, to koniecznie zapisz je na później, zaobserwuj po więcej i napisz w komentarzu, jak się czujesz po wykonaniu tego konkretnego ćwiczenia.